Witam ponownie w Worms TV. Dziś zaprezentujemy różne stweakowane rzeczy i Wormsy. Na początku wysoki skok. A co to za cheaty? Teraz pokażemy uzi ze strzelby. A teraz super jetpack, może latać długo i wysoko. Ła, jak tu wysoko. Dobrze, że mam god moda, żart. A teraz lina, długa i wielostrzałowa. 24, 23, a jak dużo. Teraz banan, który wybucha po naciśnięciu i zobaczcie sami. A na koniec święta superowca ręczna. Jakby co to było 10 świętych granatów, z czego kilka wpadło do wody. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i proszę o pisanie, co było najlepsze. Do widzenia.